Pamiętacie ustawienie drągów z poprzedniej lekcji o drągach? Można je pojechać na jeszcze jeden sposób, który za chwilę Wam zaprezentuję. Na tym samym ustawieniu przejeżdżamy kłusem roboczym kombinację na wprost, bez kół po każdym z kompletów drągów. Następnie skręcamy na przykład w lewo, a kiedy jesteśmy na wysokości najbliższej grupy drągów, robimy pierwsze koło. Na kolejnej grupie drągów powtarzamy kolejne koło i kierujemy się do najbliższej krótkiej ściany. W tej połowie śmigamy po linii środkowej przez drągi na wprost i jak gdyby nigdy nic, skręcamy w kierunku przeciwnym do poprzedniego, a potem powtarzamy koła w ten sam sposób, co na poprzedniej ścianie długiej. Oczywiście możemy powtórzyć cały przejazd raz jeszcze lub kilka razy. Tak oto prezentuje się nasze ćwiczenie w praktyce. Korzyści dla konia i jeźdźca są podobne do tych z poprzedniej lekcji drągowej, chociaż w tym przypadku ściana daje ułatwienie w jeździe na wprost po wyjechaniu koła, a przejazd po drągach na wprost po linii środkowej też jest nieco łatwiejszy, więc śmiało możecie przeplatać jeden wariant przejazdu z drugim, tylko nie przesadźcie z liczbą powtórzeń, lub najpierw pojechać ten wariant na rozgrzewkę i potem przejść do wariantu z poprzedniej lekcji drągostatystyki stosowanej. A jeśli nie mieliście okazji zapoznać się z poprzednim wariantem przejazdu przez ten zestaw drągów, zajrzyjcie na nasz profil. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne lekcje Akademii Drągowania.